Wróg nadchodzi. Dym rośnie na horyzoncie. Zwiadowcy wracają zbyt szybko. Gród zamienia się w twierdzę. Ludzie ściskają się w półziemiankach. Noc jest pełna kroków, stuków, szeptów. Każdy oddech to oczekiwanie ataku. I w końcu uderzenie. Taran wali w bramę. Płonące snopy lecą nad wałem. Podkop trzeszczy pod ziemią. Oblężenie się zaciska. Powoli, bez litości. To nie filmowa bitwa. To codzienność wczesnego średniowiecza. Głód, dym, strach i walka o przetrwanie. Chcesz zobaczyć, jak naprawdę wyglądało oblężenie? I co zostało w ziemi po spalonych grodach? Obejrzyj pełny odcinek na Prastarych Szeptach.